Cześć, nazywam się Karolina Dobrowolska i w tym odcinku wyjaśnię Ci, jak przygotować formularz aplikacyjny do strefy pomysłodawcy. W innych odcinkach moje koleżanki i koledzy opowiedzą o tym, na czym polega nasz projekt, jakie wsparcie możesz uzyskać oraz o tym, jak przebiega nabór i selekcja pomysłów. Ja skupię się na tym, jak wypełnić wniosek, tak aby zwiększyć swoje szanse na dobrą ocenę podczas, podczas panelu ekspertów. Wniosek aplikacyjny znajdziesz na stronie internetowej projektu strefa pomysłodawcy kropka p l w zakładce wniosek. Możesz też skorzystać z przycisku, z przycisku zgłoś się. Przed aplikacją zapoznaj się z regulaminem projektu oraz zapisami dotyczącymi, dotyczącymi RODO. Zanim zaczniesz wypełniać wniosek, zapoznaj się z <clears throat> oświadczeniami, które wynikają z regulaminu, ale które też zamieszczone są na samym końcu formularza aplikacyjnego. Dotyczą one kwestii własności projektu i innych formalno-prawnych aspektów, które <clears throat> są konieczne do tego, abyś mógł uczestniczyć w naszym, w naszym projekcie. Każde, każde pole w tym wniosku aplikacyjnym ma określoną maksymalną liczbę znaków, której nie możesz przekroczyć. Staraj się wykorzystać te możliwości maksymalnie, tak aby opisać bardzo szczegółowo dane zagadnienie. Staraj się nie operować skrótami myślowymi i podążaj za wskazówkami, które wynikają z pytań zawartych w każdym, w każdym polu opisowym, zamieszczone są po lewej stronie formularza. W celu sprawdzenia, czy Twój wniosek jest zrozumiały i przekonujący, możesz dać go do przeczytania osobie, której ufasz, ale która nic nie wie o Twoim pomyśle i nie jest z Twojej branży. Porozmawiajcie chwilkę na ten temat, zobacz, co jest dla niej jasne i logiczne, a co ewentualnie wymaga doprecyzowania, co sprawia trudności. W tych obszarach postaraj się dojaśnić, doszczegółowić swój wniosek. Pierwsza część jest prosta, dotyczy danych osobowych Twoich lub lidera zespołu, jeżeli chcecie przystąpić do projektu jako, jako zespół. W drugiej części wniosku chcemy poznać Ciebie oraz, oraz Twój zespół. Jeżeli udziałem w projekcie jest zainteresowany zespół, to koniecznie musicie wybrać jednogłośnie spośród siebie lidera, który będzie Was reprezentował w procesie aplikacji i podpisze umowę o wsparcie. Z warsztatów, spotkań z ekspertami i innego wsparcia w projekcie będziecie mogli korzystać wspólnie, natomiast do reprezentacji konieczna jest jedna osoba, z którą my będziemy się kontaktować. W, tym, w tej części opowiedz nam o swoim doświadczeniu zawodowym, wykształceniu, kompetencjach, umiejętnościach, które mają wpływ na, na rozwój Twojego rozwiązania. Opisz, jaka będzie Twoja rola w procesie rozwoju tego pomysłu, za jakie zadania będziesz odpowiadać, z czym one będą związane, czy z technologią, czy z marketingiem, czy ze sprzedażą, a może jeszcze z jakimś innym obszarem. Opisz swoją rolę w rozwoju tego Twojego projektu. Jeżeli masz profil zawodowy w mediach społecznościowych, to prosimy Cię o wklejenie, o wklejenie linku. Jeżeli występujecie w zespole, możecie wskazać łącznie maksymalnie trzech członków zespołu. Dla każdego z nich prosimy przedstawcie analogiczne informacje jak dla lidera, czyli krótkie bio, doświadczenie, umiejętności, kompetencje oraz rola w rozwoju pomysłu. W trzeciej części formularza wskaż proszę, na jakim etapie rozwoju jest rozwiązanie, dla którego szukasz wsparcia w strefie pomysłodawcy. Z listy do wyboru są cztery opcje. Po pierwsze koncepcja, czyli sam pomysł bez żadnych działań, które zmierzały do urealnienia go czy materializacji. Przysłowiowa kartka papieru. Kolejną opcją są prace B plus R, które dotyczą sytuacji, w której zostały podjęte już jakieś badania naukowe czy prace rozwojowe, które zmierzają do opracowania prototypu. Ta faza jest charakterystyczna dla rozwiązań, które są nowe w stosunku do obecnego stanu nauki i techniki i w których jest jeszcze wiele niewiadomych. Jest kolejną opcją jest to, że pomysł jest wstępnie zweryfikowany z grupami docelowymi. Tę opcję zaznacz w przypadku, gdy przeprowadziłaś, przeprowadziłeś jakiekolwiek badania wśród grup docelowych, potencjalnych klientów, które to badania dotyczyły problemu, który ma ta grupa, a na które odpowiada Twoje rozwiązanie. Chodzi o to, czy masz jakąkolwiek informację zwrotną z rynku odnośnie tej potrzeby, tak, czy, czy rozwiązania, które, które proponujesz. Nie ma znaczenia, czy badania te zostały prowadzone przez Ciebie samodzielnie, czy, czy zleciłeś je jakiemuś wyspecjalizowanemu podmiotowi badawczemu. Kolejną opcją jest prototyp, czyli już pierwszy model, obiekt, jakaś zmaterializowana forma koncepcji Twojego rozwiązania, a może dysponujesz już dopracowanym, gotowym, finalnym produktem lub usługą. To jest pole do wyboru. W punkcie czwartym, opis problemu. Chcemy dowiedzieć się, na czym polega problem, na bazie którego powstał pomysł na Twoje rozwiązanie, kto stanowi grupę docelową, kto będzie odbiorcą tego rozwiązania, jaki jest problem tej grupy docelowej, jak obecnie bez Twojego rozwiązania te grupy docelowe radzą sobie z tym problemem. I bardzo ważne, skąd wiesz, że ten problem występuje? Czy są na to jakieś dowody, czy jest to wstępna hipoteza?
W punkcie kolejnym, w punkcie piątym prosimy Cię o opis Twojego rozwiązania. Co to jest, jak, z czego to się składa, jak to działa, w jaki sposób finalnie będzie wykonane to rozwiązanie, kto to może zrobić, czy Ty samodzielnie, czy masz takie kompetencje, żeby to wykonać, czy może musi to zostać zlecone na zewnątrz, a może któryś z członków Twojego zespołu ma takie kompetencje. Punkt szósty dotyczy konkurencji. Czy znasz swoją konkurencję? Jakie są konkurencyjne podmioty, konkurencyjne rozwiązania? Opisz kilka. Na czym polega przewaga Twojego rozwiązania nad konkurencją? Interesuje nas w szczególności to z perspektywy tego, jakie korzyści będą miały grupy docelowe, które będą korzystały z Twojego rozwiązania w porównaniu do obecnie występujących rozwiązań konkurencyjnych. W czym to Twoje rozwiązanie będzie lepsze? Co nowego zawiera Twoje rozwiązanie w stosunku do obecnych rozwiązań, co generuje dodatkowe, unikalne korzyści dla grup docelowych? Punkt siódmy dotyczy finansów. W pierwszej części poprosimy Cię o, o informację na temat strumieni przychodów. Na czym dokładnie będziesz zarabiać, na czym zamierzasz zarabiać i w jakim modelu. Czy wiesz, jaka będzie wielkość sprzedaży i jaka będzie cena jednostkowa za Twój produkt. To pole jest nieobowiązkowe i nie skutkuje negatywną oceną, jeżeli tych informacji jeszcze nie masz, jeżeli jeszcze nie, nie przemyślałaś, nie przemyślałeś swojej polityki cenowej. Jeżeli masz jakąkolwiek pierwszą przymiarkę do policzenia przychodów, to prosimy, podziel się z nami tutaj, natomiast nie jest to obligatoryjne. Kole, pole kolejne to są koszty przedsięwzięcia. Ile szacunkowo będzie kosztowało wprowadzenie Twojego produktu na rynek? Jakie będą główne kategorie kosztów? Na jakiej podsta- na, na tej podstawie oblicz szacunkowo potrzebną Ci, potrzebną Ci sumę. Z punktu ósmego chcemy się dowiedzieć, jakie dotychczas działania podjęłaś, podjąłeś do tej pory w pracy nad swoim rozwiązaniem. Co zostało zrobione, co przybliża Cię do wejścia z tym rozwiązaniem na rynek. Jaka jest historia pracy nad rozwojem Twojego rozwiązania, kiedy to się zaczęło i co zostało zrobione do tej pory. Ważną kwestią jest dla nas również to, jak zamierzasz chronić, czy już może, czy już może chronisz swoje rozwiązanie, a może ten temat jest Ci zupełnie obcy i zupełnie nie wiesz, jak się za to zabrać. Opisz proszę sytuację w tym, w tym obszarze.
W punkcie dziewiątym określ proszę, czego potrzebujesz poza gotówką, aby wprowadzić swój produkt czy usługę na rynek. Jakie działania merytoryczne powinny zostać podjęte, aby to się stało? Jakiego wsparcia poza, pozafinansowego potrzebujesz? Z jakimi ekspertami, z jakich dziedzin chcesz pracować i nad czym? Czego potrzeba poza pieniędzmi, aby dopracować produkt i wprowadzić go na rynek? W punkcie dziesiątym określ proszę, na czym polega wpływ społeczny Twojego rozwiązania, w jaki sposób ułatwi ono dla, dostępność dla osób z trudnościami poznawczymi i funkcjonalny, funkcjonalnymi. Dostępność, o dostępności mówimy jako o takiej właściwości środowiska, przestrzeni fizycznej, rzeczywistości cyfrowej, systemów informacyjno-komunikacyjnych, czy produktów, czy usług, które pozwalają osobom z trudnościami funkcjonalnymi czy fizycznymi, poznawczymi na korzystanie z tego produktu na zasadzie równości z innymi, czy, czy tej przestrzeni. Opisz proszę, jak twój, pro, jak twój projekt wpływa na to, a więcej o dostępności dowiesz się z lektury programu rządowego Dostępność Plus do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Punkt jedenasty dotyczy uwarunkowań formalno-prawnych wprowadzenia Twojego produktu czy usługi na rynek. Jakie znasz na dziś wymagania i trudności w tym zakresie? Czego możesz potrzebować, na przykład jakichś atestów, certyfikatów, może jakichś zezwoleń. Jaki jest stan Twojej wiedzy w tym zakresie na temat formalno-prawnych uwarunkowań wdrożenia Twojego rozwiązania? Na koniec z listy, z listy rozwijanej wybierz, wybierz jedną kluczową, inteligentną specjalizację, w którą tematycznie wpisuje się Twój projekt. No i już na prawie, prawie sam koniec wpisz proszę pięć słów kluczowych, które charakteryzują taką istotę i merytorykę Twojego rozwiązania. W ostatnim kroku, w ostatnim kroku odznacz wszystkie oświadczenia, z którymi się zgadzasz i które są, są prawdziwe, i na, na sam koniec wyślij przycisk wyślij, wyślij, kliknij przycisk wyślij. Czekamy na Twoją aplikację i zapraszamy Cię do udziału w naszym projekcie. Dziękuję.